Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu siedem wieszaków. Jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, to mam na imię Justyna i bardzo lubię modę, ale cenię sobie zdroworozsądkowe podejście do tego tematu, dlatego też na tym kanale staram się inspirować Was do czerpania z własnych zasobów, z tego co już jest w Waszych garderobach, w Waszych szafach. A jeżeli chodzi o zakupy, to zachęcam do robienia takich, które są przemyślane i zostają z nami na dłużej. A dzisiaj zajmiemy się jedwabiem. Kochani, jest mi bardzo miło poinformować, że dzisiejszy odcinek powstał we współpracy z marką LILYSILK, która specjalizuje się między innymi w produkcji ubrań z naturalnych, szlachetnych tkanin, takich jak jedwab czy kaszmir. I właśnie o jedwabiu sobie dzisiaj troszeczkę porozmawiamy, ponieważ kilka rzeczy jedwabnych pojawiło się ostatnio w mojej garderobie. Marka LILYSILK zdecydowanie stawia na jakość. Używa jedwabiu morwowego, który określany jest także mianem królowej tkanin. Jest synonimem luksusu, ale też warto tu podkreślić, że design marki jest bardzo prosty, klasyczny, co sprawia, że jej produkty to nie są takie jednosezonowe zakupy, a raczej inwestycje na lata. To, co było dla mnie ważne, kiedy myślałam o podjęciu współpracy z marką, to to, jak podchodzi do kwestii ochrony środowiska i rozsądnego gospodarowania zasobami. I tutaj trzeba przyznać, że bardzo miłe zaskoczenie było kilka bardzo istotnych plusów, chociażby to, że włókna używane przez markę LILYSILK rozkładają się w ciągu pięciu lat. Słuchajcie, pięć lat, czyli jakieś pięćdziesiąt razy szybciej niż materiały syntetyczne. Ponadto marka deklaruje, że produkuje tylko taką ilość ubrań, jaką jest w stanie sprzedać, a fragmenty materiałów, mniejsze fragmenty materiałów, które zostaną naturalnie przy produkcji, przy szyciu ubrań, wykorzystywane są chociażby do wykonania gumek do włosów, czy też opasek na oczy, takich masek do spania. Cóż jeszcze? Jeśli chodzi o rzeczy, które wybrałam, to muszę tutaj podkreślić, że to są rzeczy, które zostaną w mojej garderobie, które uzupełnią lukę, którą miałam. Szczególnie mówię tu o sukience typu slip dress, bo za taką rozglądałam się od dłuższego czasu. No i ta współpraca z marką stała się też dla mnie po prostu opcją do tego, żeby tę lukę w garderobie uzupełnić. Będę też miała dla Was kod. Jeśli chodzi o markę LILYSILK, to na hasło okiem dwanaście dostaniecie dwanaście procent rabatu na cały asortyment marki, także zapraszam serdecznie, a szczegóły oczywiście zostawię poniżej. A teraz już stylizację. Pierwszą z nowych rzeczy, które pojawiły się w mojej garderobie, jest ta oto sukienka. Przepiękna, typu slip dress, bardzo prosta, słuchajcie, jeśli chodzi o formę. Ja za taką sukienką rozglądałam się od dłuższego czasu, ale nie mogłam trafić na fason, który by mi pasował, a tutaj, słuchajcie, odpowiada mi po prostu wszystko, więc jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona. Przede wszystkim, zobaczcie, góra jest zabudowana. Góra jest zabudowana, zabudowane są też plecy, na czym nie ukrywam mi zależało, a takim smaczkiem bardzo kobiecym w tym e, stroju jest rozporek dosyć e, głęboki, także tutaj już można pokazać, słuchajcie, e, nogę. Moje pierwsze wrażenie w ogóle po włożeniu tej sukienki, no to takie wow, bo wrażenie jest takie, że jest bardzo lekka, prawie się jej nie czuje, jest gładka, jest niesamowicie przyjemna dla skóry. No i ja w ogóle muszę powiedzieć, że jedwab jest pewną nowością w mojej garderobie, więc naprawdę jest to takie mega pozytywne zaskoczenie. Ale zaczęłam też troszeczkę czytać o jego właściwościach i okazuje się, że mimo że ten materiał sprawia wrażenie takiego bardzo delikatnego, to jest też bardzo wytrzymały, chociażby na przecieranie. Więc tak jak wspominałam Wam wcześniej, wydaje mi się, że tego typu rzeczy dobre jakościowo, z dobrego jedwabiu, to jest naprawdę naturalnego jedwabiu, to jest coś, co zostaje z Wami po prostu na lata. Jedwab jest też w ogóle świetny dla alergików. Okazuje się, słuchajcie, że on nie uczula. Także jeżeli jesteście alergikami, to też warto zdecydowanie tę opcję rozważyć. Dobrze, co dalej? Pierwsza stylizacja to jest propozycja na randkę, ale dosyć nietypową, bo jak widzicie, tę bardzo taką kobiecą sukienkę zestawiłam tutaj z męskimi butami, płaskimi, czarnymi, wiązanymi, skórzanymi butami. Do tego dodaję marynarkę, także Kolejny element. Marynarka nieco przeskalowana, oversize'owa, czyli dokładnie tak jak ja lubię. Podwijam rękawy, żeby nadać sylwetce odrobinkę lekkości. I tutaj, słuchajcie, jeszcze kapelusz. Myślę, że taki ciekawy element dodający smaczku, a całość uzupełniam torebką średniej wielkości. Biżuteria to w tym przypadku mój stary już dosyć komplet, czyli połączenie srebra z kamieniem nocka i ru, kolczyki oraz naszyjnik, a do tego srebrny pierścionek z motywem warkocza. Także tak się prezentuje, słuchajcie, całość. Bardzo mi się to zestawienie podoba. Jest oryginalne, jest nieco nonszalanckie, o takim artystycznym zacięciu, nietypowe, więc wydaje mi się, że w takim stroju spokojnie do galerii sztuki na randkę można się wybrać, ewentualnie na przykład jakiś teatr, tylko wtedy kapelusz zdejmijcie na sali. <laughs> Dajcie znać, jak Wam się ta propozycja podoba. Czy w takiej eleganckiej sukience można chodzić na co dzień? Oczywiście, że można, a nawet trzeba. Jeżeli jesteście ze mną tutaj troszkę dłużej, to wiecie, że ja wyznaję prostą zasadę. Ubranie powinno być wielofunkcyjne i do wykorzystania w różnych okolicznościach i taka właśnie jest ta sukienka. Zobaczcie, że to, co tutaj się wydarzyło, to dodałam do niej zwykłe trampki, trampki z motywem florystycznym, a na wierzch niebieski sweterek. I robi nam się całkiem nieformalna, słuchajcie, stylizacja, może troszkę romantyczna z tym sweterkiem, ale tak to się właśnie prezentuje. Wydaje mi się, że jest naprawdę mm, uroczo, jest dziewczęco. Do tego jest biżuteria, naszyjnik oraz kolczyki srebrne z motywem liścia klonu, a do tego ten sam pierścionek, który pojawił się w poprzedniej stylizacji. Całość również uzupełniam tę samą, tą samą torebką, także to jest moja propozycja na co dzień, na spacer.
Znacznie mniej formalna, także doskonała na wiosnę. Jeżeli mm, uważacie, że będzie troszeczkę chłodno, to ja tutaj włożyłam, słuchajcie, rajstopy na wierzch. Możecie jeszcze narzucić jakiś trencz dodatkowo i otulić sobie tutaj szyję chustą i wtedy już tak naprawdę macie gotowy strój do wyjścia. Także to też taka zupełnie inna, słuchajcie, odsłona tej samej sukienki. Mam nadzieję, że Wam również się podoba. Zresztą w ogóle zobaczcie, jak pięknie ta sukienka podkreśla e, figurę w ruchu. Naprawdę to jest coś takiego, co wydaje mi się, że przykuwa uwagę. Także dziewczyny, jeśli marzyłyście o takiej kiecce, to polecam Wam zajrzeć. Druga propozycja. No i słuchajcie, wersja wieczorowa zdecydowanie e, może być na randkę, e, może być wyjście do opery e, lub jakakolwiek inna okazja, może być jakiś bal, chociaż przepraszam, słuchajcie, no ja na bale rzadko chadzam, więc tak to wygląda. Wydaje mi się, że sukienka naprawdę, słuchajcie, pięknie się prezentuje. To, co się tutaj zmieniło, to pasek się pojawił, który podkreśli talię. Ten pasek możecie sobie tak naprawdę dobrać albo do koloru sukienki, wtedy tworzy Wam się taka piękna, wydłużająca ciało linia, nie przecina jej nic tutaj w połowie, ale możecie też na bazie kontrastu zdecydować się na pasek na przykład w kolorze marynarki, którą tutaj dodacie na wierzch płaszcza, albo po prostu zmienić całkowicie dodatki, chociażby na karmelowe. Wtedy karmelowy but, karmelowy pasek, ewentualnie jakiś brązowy, brązowa czy beżowa marynarka, też super by się tutaj sprawdziło. Natomiast słuchajcie, no oprócz tego, że wersja wieczorowa, ale randka już była, <laughs> to kiedy założymy sobie taki króciutki żakiecik, robi nam się znacznie bardziej zachowawczo. Więc ja nawet zaryzykowałabym wieczorne spotkanie przy kolacji z partnerem biznesowym, ale oczywiście wtedy w takiej wersji, bo to, co robi Wam ta sukienka, to zobaczcie, że tutaj nic się nie odsłania. Więc jest naprawdę bardzo zachowawcza, długość jest też jak najbardziej odpowiednia. Trochę co prawda kusicie tym rozporkiem, ale zawsze można się zaprezentować <laughs> nieco inaczej, a poza tym kiedy siedzicie i rozmawiacie, to raczej nie ma tutaj się naprawdę do czego przyczepić, więc jeżeli taka sytuacja ma miejsce, to myślę, że też ta sukienka do takich, w takiej opcji się tutaj sprawdzi. Ta sama torebka, słuchajcie, ta sama biżuteria, która pojawiła się poprzednio. Znacie mnie też na tyle, żeby wiedzieć, że ja staram się z dosyć małej ilości elementów tworzyć te moje stylówki, więc dajcie znać, która z opcji, jeśli chodzi o sukienkę, podoba Wam się najbardziej, która najbardziej przypadła Wam do gustu. Kochani, druga rzecz, czyli oversize'owa, mocno przeskalowana koszula. Chciałam Wam ją pokazać w tej stylizacji na początek, bo uwaga, ta koszula wygląda tak. <laughs> Rzeczywiście jest bardzo, słuchajcie, luźna, bardzo duża. Ja wybrałam rozmiar S. Mogłabym spokojnie wziąć o jeden rozmiar mniejszy, natomiast ja bardzo takie duże ubrania lubię, więc ja się akurat w tym czuję znakomicie. E, także koszula, która tutaj występuje w takim stroju, który spokojnie można by było uznać za taki, taką propozycję wiosenną, weekendową. E, więc cygaretki w jasnym beżowym kolorze, do tego ta właśnie koszula. Zresztą zobaczcie, ona jest naprawdę fajnie wykończona. I tutaj to, co ja robię, jaki manewr, to wywijam sobie ten rękaw, bo to jest, można to też nosić w taki sposób. Możemy też, słuchajcie, podwinąć w ogóle i nosić w ten sposób. Także jak widzicie, tych opcji noszenia jest tutaj naprawdę sporo. Koszula bardzo przyjemna, podobnie zresztą jak sukienka, ale zwróćcie też uwagę, że jedwab ma różne oblicza. Sukienka była błyszcząca. Tutaj mamy do czynienia z materiałem, który tego połysku już takiego nie ma, więc jeśli ktoś woli bardziej matową wersję, to też tak Można sobie taką wybrać. Bardzo długa, zasłaniająca pośladki koszula, więc te panie, które lepiej się czują w takich krojach, to też jest opcja, słuchajcie, dla Was. Ja do tego dobrałabym jasną beżową torebkę. Pasuje mi tutaj, słuchajcie, do spodni. W dodatku, jeśli chodzi o buty, też postawiłabym tutaj na biel. Jak zauważycie, jest też akcent beżowy na bucie, więc wszystko się tutaj świetnie składa. I zobaczcie, jaki przez tę jasną kolorystykę ten strój już jest wiosenny, letni, jaki lekki się tutaj zrobił. Także to jest moja pierwsza propozycja, weekendowa propozycja, wiosenna. Oczywiście, jeśli będzie troszkę zimniej, narzucacie tutaj jakiś trencz na górę i też super to wszystko się prezentuje. A jeśli chodzi o biżuterię, to tym razem postawiłam na kolor złoty i jest to naszyjnik oraz kolczyki z motywem jaskółki. Dajcie znać, jak Wam się ta koszula podoba. No ja nie ukrywam, że paski kocham miłością wielką, więc i tym razem jestem zachwycona. Tym razem wersja do pracy, wersja do biura, czyli naszą jedwabną koszulę zestawiłam z czarnymi spodniami eleganckimi, z wysokim stanem. Talię podkreśliłam paskiem. Do tego dodałam buty na obcasie. To co ważne, ponieważ te buty, słuchajcie, są takim typowym kobiecym elementem, przykuwają uwagę, podkreślają figurę, więc tutaj postarałam się, żeby nic nie odwracało niepotrzebnie uwagi, czyli koszula jest zapięta pod samą szyję, więc ten aspekt kobiecy tak troszeczkę zrównoważyłam właśnie tą zapiętą koszulą. W takiej wersji, słuchajcie, bo za chwilę chcę Wam zaprezentować wersję alternatywną. W takiej wersji, kiedy jestem bez marynarki, utrzymałabym właśnie te podwinięte, wywinięte mankiety, więc słuchajcie, no tak to się prezentuje. Poza tym nie wiem, czy wspominałam już o tym, że jedwab jest znakomitym termoregulatorem, co oznacza, że kiedy będzie ciepło latem, to on będzie Was przyjemnie chłodził, natomiast zimą całkiem niezłą warstwę stanowi dodatkową, więc potrafi też grzać, także niezależnie od tego, czy jest lato, czy zima, jedwabna koszula do biura, gdzie jest klimatyzacja albo nie ma, jak najbardziej, słuchajcie, się Nada się sprawdzi. Także już za chwilę pokazuję Wam drugą wersję tego stroju. No i wersja alternatywna dla poprzedniego stroju. To, co się tutaj zmieniło, to marynarka na wierzchu, do tego inne buty w bardziej męskim stylu i też cały ten strój zyskał takiego męskiego charakteru. Biżuteria to kolczyki, które widzieliście już wcześniej, połączenie srebra z kamieniem noc Kairu, a do tego również widziany wcześniej srebrny pierścionek. Całość uzupełniam torebką, która przewija się dzisiaj przez większość tego odcinka. Także tak się to prezentuje. Wersja alternatywna, jak widać, koszulę możecie też nosić do biura w ten sposób. Także dajcie znać, która wersja, ta bardziej kobieca czy ta bardziej męska, przypadła Wam do gustu. Tym razem opcja na randkę, czyli ta sama koszula zestawiona z sukienką, którą widzieliście już przedtem, czyli jedwab w całości stroju. Koszula dosyć nonszalancko, słuchajcie, przewiązana na węzeł. Tutaj, jak widzicie, pełni rolę narzutki, jest pokazana noga, jest fikuśny bucik. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że te moje ciżemki nie każdemu przypadną do gustu, ale słuchajcie, jeśli chodzi o mnie, to bardzo mi się ta wersja podoba. Dodatkowo dodałabym do tego tę samą torebkę, która się przewija przez cały dzisiejszy odcinek. No i biżuteria, którą też już widzieliście, znany pierścionek, zestaw z kamieniem Noc Kairu. I słuchajcie, no ja jestem gotowa na randkę. Misiu, czy ty jesteś gotów na randkę?
Yes.
Misiek też jest gotów na randkę, jak słyszycie albo nie, także słuchajcie, tak się właśnie moje nowe nabytki prezentują. Sukienka i koszula LILYSILK. Linki do koszuli oraz sukienki znajdziecie oczywiście w opisie do tego odcinka. Przypominam Wam też o kodzie rabatowym dwunastoprocentowym na cały asortyment marki LILYSILK na hasło okiem dwanaście, więc jeżeli szukacie jedwabnych rzeczy, to polecam Waszej uwadze właśnie markę LILYSILK, bo naprawdę jest z czego wybierać.
Znajdziecie tam nie tylko ubrania takie jak bluzki, koszule czy kombinezony, ale też piżamy, komplety pościeli czy apaszki. Jest duży wybór kolorów i rozmiarów, więc jestem przekonana, że jeżeli te jedwabne rzeczy faktycznie Was interesują, to znajdziecie tutaj coś dla siebie. Zamówienia dostarczane są na całym świecie, to też dosyć ważne. Zwyczajowo przychodzą w kopertach, ale jeżeli macie ochotę zrobić komuś prezent, to jest też opcja wybrania opakowania prezentowego i co ważne, są to opakowania w całości nadające się do recyklingu. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. Dziękuję, że byliście razem z nami. A teraz już trzymajcie się ciepło, bawcie się modą i kupujcie mądrze. Do zobaczenia.